Siemano, tutaj Rifi z tej strony. Powiem wam tak. Yy, obejrzymy sobie powtórkę moją. Jak mi się udało wbić biegłość. Yy, małe takie, mogę nawet powiedzieć, porady, jak obejrzymy sobie powtóreczkę. Yy, bo niektórzy z was mogą mieć yy, problemy, żeby wbić w ogóle, yy, nie wiem, drugą biegłość, trzecią biegłość, bo są gracze mieszani. Są yy, gracze tacy, że są bardzo no, słabi, że no, czasami jest taka sytuacja, że taki ziomek sobie zrobi tysiąc uszkodzeń i zgon, nie? Eee, dlatego takie malutkie porady bym chciał yy, powiedzieć, nie, nie pokazać, tylko powiedzieć. Ale puścimy sobie powtóreczkę. Jak coś, to tak yy, lekko mówiąc będzie mi tak zatykać, bo czasami tak mnie kaszel męczy. Katastrofa. I na tej pitewce <clears throat> wbiłem y, trzecią biegłość, ale powiem wam tak, był mały stres, bo to nawet widać, widać jak celuję, bo bardzo mi na tym zależało, jak widziałem o tym, że jak wygram ten, y, tą pitewkę, ten mecz, nie wiem, kto jak woli, to mam trzecią biegłość, dlatego mi bardzo zależało, kamerka lekko jest krzywa. O, dobra, może być. <clears throat> Mm. Ja wiedziałem o tym, że jak tutaj przegram i źle zagram, to znowu spadnę. Bo niektórzy mogą mieć taką sytuację, że dojdą do dziewięćdziesięciu procent i mogą spaść. Jest to normalne, bo tak, po pierwsze, czasami wasz team może zagrać bardzo źle, albo wy możecie źle zagrać. Ja tutaj bardzo agresywnie podjechałem. Czemu podjechałem? Bo wiedziałem, że jak podjadę, to tak, yy, Maus na pewno nie pojedzie do miasta. Jakby pojechał do miasta, bym był w szoku. Nie mówię, na pewno podjedzie na tą górkę. Wie, no, czy wiedziałem o tym? No nie. Ryzykowałem bardzo dużo, tak samo jak tutaj jechałem, to mogłem dostać darmowe pestki, nie? No jak Grill piętnaście by był taki bardziej taki skumany, to by mi oddał pestkę, nie? No ale no cóż, nie? Teraz y, będę chciał bardzo farmić tego Mausa. Yy, czasami te pociski będą wchodzić, czasami nie, bo powiem wam tak, celność I S A siedem jest taka mm, mieszana, tylko będzie ciężko, nie?
Ale spokojnie, mamy ten. To i bokiem nie używam kolta. Gramy na spokojnie. Wiem, że mouse oddał. Teraz się wychylam, celuję w policzek. I weszło, ale mogło nie wejść, nie? Tutaj pokazywałem y, nos szczupaka. Y, mouse powinien celować w dolną płytę, tylko mi się wydaje, że jak się y, I S M siedem mocniej się skontuje, ta y, płyta dolna jest też czerwona. Y, ten I S siedem mi walnie jedną pestkę, bo zauważy mnie, ja tutaj się lekko chowam, tylko mnie tam nie interesuje ten I S. Tylko mouse. No właśnie. W tym momencie dostałem od I S A. Jak tak za bardzo ten I S mnie nie interesuje, chcę sfarmić do końca mouse'a. I chyba ta ostatnia pestka nie wejdzie mi. Czy wejdzie? Wejdzie, no ładnie. I tak, mam yy, dwa sto. No to jest ok, nie? Powiem wam. Widzę, że I S siedem chce objechać, nie wiem, nie wiem co, ale chyba jedną peskę dostanie ode mnie. Yy, celowałem tutaj do końca, bo się bałem, bałem, że to nie wejdzie, bo I S siedem w ogóle ma taką celność, jaką niby jest, ale nie ma, nie? Teraz taki będzie plan, żeby objechać I S A siedem i nawet wyjdzie, tylko mi się wydaje, że ten I S siedem źle zagrał. Bardzo źle, bo yy, olał mnie, lekko mówiąc. I tutaj ode mnie dostanie Kryl piętnaście, bo tutaj ziomeczek potrzebował pomocy i, i w tym momencie się zatrzymujemy. Będziecie mieć taką sytuację w bitwach, że będziecie potrzebować pomocy. Niech yy, wasz team może was tak albo wam pomóc, albo wam was olać. Dlatego yy, ciężko będzie się wbijało wam yy, trzecią biegłość, bo yy, będą takie momenty dla was, że będziecie rezygnować z tego. Ale yy, trzymam kciuki, żeby wam się udało wszystkim. Yy, najle- najlepiej grać yy, takimi czołgami, co bardzo i to bardzo dobrze wam idzie, nie? Bo bardzo szybko możecie wbić, nie? To nie jest y, porada dla tych, co zrobią tak i jest git, nie? Tylko dla tych, co no troszeczkę słabsi są, nie? No, no trzeba to powiedzieć o tym, nie? Bo są gracze gorsi, średni, dobrzy, najlepsi, nie? Ty, no, no jest tak, nie? I w tym momencie chcę zjechać sobie na I S A siedem, tylko też wy, wyfarmić i się nawet uda. Yy, tutaj bardzo gram agresywnie, dlatego że każde uszkodzenie jest bardzo ważne.
Dlatego nie możecie się bać, czy dostaniecie pestkę, czy nie. Jak chcecie iść na wymianę i wiecie, że mm, ten osobnik może wam oddać, albo możecie próbować coś takiego robić, nie? Wszystko jest możliwe, musicie ryzykować, nie? Powiem wam tak, ja jestem mm, takim graczem, no, typem gracza, że tak, lubię grać agresywnie, nie lubię yy, kampić, ale czasami trzeba, no, ustanę, nie? Tylko ja bardzo lubię grać tak agresywnie, bo wiem, że albo się tak wywalę za zero, albo zrobię tylko półtora i się wywalę, albo zrobię mm, wynik, nie wiem, cztery albo pięć, no to też zależy. Tego ziomeczka się nie boję, bo wiem, że mm, odda mi peskę, ja mu też oddam, nie? Mm, w tym momencie mamy, no mam cztery tysiące sześćset. Mm. Co zostało tak? Patrzat jest S T P jeden. <laughs> O. Przepraszam. Już mi się gorąco zrobiło. Widzę, że S T P jeden mnie goni, no to oddaję mu pestkę. I wiem, że mogę go skończyć, dlatego ja nie uciekam. Nie próbuję się ten, ale mi tutaj Godzilla go wzięła. Wyjątkowo. Ale nic się nie, nie stało. Każdy ma prawo, nie? No, no nie można wyzywać się tak, taką osobę. Każdy ma prawo sobie wziąć killa, nie? Mm. Sami widzicie, że ja nawet się e, nie kontuję nic, tylko tak, uszkodzenie, nie? Bo wiem, że ten I S ma taki pancerz, e, tro, no, on troluje graczy czasami, nawet mnie też czasami troluje, jak spotkam I S A siedem, to tylko jest lipa, nie? Dla niektórych. Tutaj yy, Paczat dostanie pestkę nawet, tylko tak dostanie, że będę sam w szoku. No, w tym momencie dostanie pestkę. Nawet weszło za, no prawie pięćset. I teraz to, co ja robię, ja wjeżdżam na bazę, bo ja nie będę gonić Paczata, tylko wiem, że mój ziomek zginie. Czy zależy mi na tym? Tak. Yy, czy bym mógł mu pomóc? No niby tak, tylko po pierwsze musicie też zobaczyć, że yy, są, no tak można powiedzieć, bez tych szesnastu sekund dwie minuty. No to mówię, trzeba jechać na bazę.
Bo wiadomo, że Batchat ma go na hita, no ale co ja mogę mu zrobić, nie? No pomóc mu? No mogę pomóc mu. Tylko ja uważam, że on by zagrał potem na remis, nie? No to byłoby lipa, nie? A tak ja wjechałem na bazę, presję mu zrobiłem, że on musi mnie zbić, on musi do mnie podjechać, nie? I teraz w tym momencie yy, był taki też plan i też tak myślałem, czy tam po niego nie podjechać, że jak ten ziomek tutaj jechał, ja sobie tutaj podjadę. No mówię, jak on już zginął, nie będę się gonić, nie? No to wjeżdżam, nie? I nawet w tym momencie sobie tak patrzę na czas i mówię, nie wezmę tej całej bazy. I teraz musicie zobaczyć, co będzie się działo, nie? Ja uważam, że on za bardzo agresywnie zagrał, nie? Tym Batchatem. On by mógł mnie zrobić, ale za bardzo agresywnie zagrał tutaj. On tak, nie wiem, powinien tak wjechać na górkę, spojrzeć jak stoję, próbować objeżdżać czy coś, ale musicie yy, zobaczyć teraz, jaka akcja będzie. Dostaję żarówkę i mówię, aha, gdzieś jest, tylko nie byłem pewny gdzie. Stoję, bo wiem, że on musi mi, yy, żeby go zobaczyć, on musi mi peskę włożyć. I wiem o tym nawet. Nawet możecie zobaczyć na czas. Niby mogę yy, całego tego kapa wziąć, tylko on żyje. Jak ja popełnię błąd, on jest yy, na dwa hity ode mnie. Dostanie jedną peskę, potem trzeba go skończyć, nie? <clears throat> I w tym momencie ja uważam, że on zagrał za bardzo agresywnie. Za bardzo. Bo tak, bo, ja, yy, bo jakby tutaj się ustawił, tylko yy, boczkiem by musiał wyje- wyjechać i uciec. Remis by był, nie? Bez kitu. I patrzcie, i w tym momencie ja sobie te, też, też tak myślałem, czy podjechać po niego, czy stać do końca, nie? I stałem. Bo wiedziałem, że on będzie uciekać, nie? I moim zdaniem on powinien tutaj zagrać na Remis. Tutaj dostaję pestkę i wiem, że on mnie może zabić, nie? Jedna pestka weszła i ta pestka, nie, nie, nie wiem co się stało, ale zobaczcie, co teraz będzie. Mm, działo było w nim, ale e, pestka poleciała gdzieś indziej, nie wiem. Nie mam pojęcia, nie? Jak to jest możliwe. I w tym momencie był taki stres. pięć sekund zostało i mówię, sobie tak myślę, mówię, jak go nie trafię, to już jest go, nie? Ale czy mi y, zależało na wygranej? Nie. Bez kitu, nie. Rzadko kiedy y, wyciągi robię, nie? Bez kitu. I w tym pięknym momencie wbiłem trzecią biegłość. Powiem wam. Eee, dlatego powiem wam, nie możecie czasami liczyć na sojuszników. Yy, nawet jak będziecie potrzebować pomocy. Yy, no ciężko jest. Po prostu ciężko się gra czasami, bo jak ty wołasz pomocy, nikt, nikt yy, nie przyjeżdża. Tylko czasami warto pomagać komuś, dlatego że jak ta osoba zginie nawet, to nas zagada kogoś innego, nie? Dlatego warto, nie? Zagadywać. Zagadywać. Pomagać, nie? Nawet jak ta osoba ci nie pomogła, no to jej pomóżcie, nie? Bez kitu, bo potem przeciwnik, nie wiem, P C, yy, nie, będzie celować do tamtej osoby, a wy w tym momencie możecie się wychylić, oddać pestkę, nie? Lepiej tak, żeby było dwa na jeden, jak jeden na jeden, nie? Bez kitów, powiem wam. I co jeszcze? Hmm. Trzymam kciuki, żeby się przebijali wszystkimi pestkami, bo yy, czasami jest taka sytuacja, że jak jedna pestka wam nie wejdzie, to albo będziecie na minus, albo tam dostaniecie tam, nie wiem, zero pięćdziesiąt, albo tam, nie wiem, zero dziesięć, bo to też zależy, nie? I co jeszcze? Yy, musicie pamiętać, żeby uszkodzenia robić. Nie wiem, jak dobrze pamiętam, to chyba pierwsza biegłość potrzebujecie chyba półtora do dwóch tysięcy. Potem nie wiem.
Dwa, dwa pięćset, albo nie wiem, trzy koła? Potem chyba na trzecią trzy i pół to czterech. Tylko ja też, ja nie liczę killi i asysty, nie? O tym też musicie pamiętać. Czy jakoś tak jest? Mm. Ja podejrzewam, że bo jak ja gram teraz na swoim koncie, yy, na RiFixson i tam gram bez golda, mi się wydaje, że to jest tak, że jak gram yy, kranem, to nawet nie widać. Ale czemu? Tutaj mam dziewięćdziesiąt procent, nie, nie wiem czemu tutaj tego yy, nie widać, ale jak zaczynałem grać i jak czasami robiłem półtora tysiąca, ale też wychodziłem na plus, ale dostawałem, nie wiem, zero pięćdziesiąt, to oznacza, że tak można powiedzieć półtora do dwóch tysięcy. Yy, jak już tak pomału będziecie dochodzić do pierwszej biegłości, bo to, to tak było, że yy, jak zrobiłem tysiąc, ale już spadałem. To tak nie wiem, była, nie wiem, byście musieli chyba mieć pięćdziesiąt procent. Jak zrobicie mniej niż tysiąc, to spadacie. To oznacza, że będziecie musieli tak, nie wiem, półtora do dwóch, żeby dojść do pierwszej biegłości. Potem chyba dwa tysiące, dwa i pół, tylko to też tak, ta, no trzeba tak liczyć, że jak chcecie wbić drugą biegłość, to tak dwa tysiące to trzech tysięcy musicie robić, nie? Od dwóch do trzech tysięcy, albo nie wiem, od dwa i pół do trzech tysięcy, nie? Tylko musicie yy, robić, nie? Jak robicie, na spokojnie do, dojdziecie do drugiej biegłości, nie? Ale wyzwanie jest bardzo duże do trzeciej, bo yy, do trzeciej to chyba trzeba tak robić trzy i pół do czterech. Bo jak zrobiłem mniej, no mniej, równo te trzy tysiące, to spadałem. Ale też nie liczę asysty, killi, bo tutaj yy, za wygrane, jak dobrze wiem, yy, nie liczy się nawet to. Dlatego musicie o tym pamiętać, nie? Dobra, jak coś, łapeczka w górę, supik i komentarz, nie? Jak coś, to trzymam za was kciuki, żebyście wam... No wam się udało, nie? Bo są takie czołgi, że bardzo ciężkie. Ja się najbardziej obawiam lightów. O Boże. Masakra. Adios.